Magdalena Bikowska po ważeniu PLMMA 79, witam.
Zgadza się, witam.
Trochę wody upłynęło, jesteśmy teraz w Rzeszowie i tak z tego, co mi wiadomo, generalnie tak ta gala przebiega w takich trudnych warunkach, że chyba nie do końca właśnie było pewne, czy będzie ta gala, czy nie będzie, czy ona przebiegała w takich trudnych warunkach, czy nie, czy mam złe info.
Właśnie, Wojtko, a skąd takie info przede wszystkim?
No wiesz, ja mam zawsze dobre info, bezpośrednie, Mhm.
Ja wiem, ty masz zawsze, dokładnie.
Pierwszej ręki.
Nie, gala absolutnie nie była zagrożona, tak, były trudne warunki, no bo jest to jakby odległość, tak, przede wszystkim, więc ale jeździliśmy i nie było problemu.
Mhm. Mhm. Oczywiście jutro gala transmitowana będzie i w sensie ta współpraca z TVP jakoś tam przybiera na sile, rozumiem, tak?
Oczywiście, tak, transmisja jest w TVP Sport i zapraszamy.
Mhm. Mhm. Jakiś pojedynek szczególnie, nie wiem, ty osobiście czekasz na niego?
Na dwa.
Na które?
Biegański z Klingerem, z Łukaszem i Boże, Michał Pasternak z Zakrzewskim Pawłem.
Mhm. Mhm. A propos właśnie Łukasza Klingera, bo jakby jego historia z PLMMA, ona się na moment zakończyła w takich, powiedzmy, trudnych warunkach, ale sięgnęliście po niego i pytanie właśnie, dlaczego sięgnęliście właśnie, czy, no może tak, dlaczego sięgnęliście po niego ponownie?
Ja nie znam tej historii z Łukaszem, jakby nie zagłębiam się w to, co było kiedyś, tak?
Mhm. Tworzycie nową historię.
Tworzymy nową historię, wydawał nam się odpowiednim przeciwnikiem akurat na ten moment dla Adama, więc jak najbardziej była to chyba trafna decyzja, jak widać po <laughs> ważeniu.
Mhm. Dobrze. Miało być krótko, bardzo dziękuję w takim razie. To wszystko z mojej strony.
Super, dziękuję, Wojtku.